Generalnie jak nie wiadomo, o co chodzi, to często chodzi o pieniądze.
To chodzi o pieniądze, tak? I jednocześnie pani zgodziła się na to, żeby pracować dalej w Urzędzie Miejskim w Trzebnicy.
Tak do czasu, tak do czasu, kiedy nie zostanie powołany nowy skarbnik. Ponieważ
Rozmowy lokalne, ciekawi ludzie, ważne sprawy.
Uchwalone, tak?
Tam jest ciekawa uchwała też o odwołaniu skarbnika i druga uchwała zaraz o powołaniu skarbnika.
Tak. No właśnie, ale no nie, nie znam, nie, nie wiem, o co chodzi.
Czy państwo wiecie, o co chodzi?
Generalnie, panie, panie, pa, panie redaktorze, generalnie jak nie wiadomo, o co chodzi, to często chodzi o pieniądze najprawdopodobniej.
W tym dziwnym, w tym dziwnym właśnie ruchu? To chodzi o pieniądze, tak? Tak państwo myślicie? Chodzi o to, żeby odwołać skarbnika i co?
Tak, tak, tak.
Wypłacić jakąś odprawę, czy i na tej samej sesji go powołać i zatrudnić od nowa?
Być może jakąś odp- no być może, ale to szczegóły, no to, to jeśli pan redaktor będzie na sali, to się dowie zapewne, dlaczego taki, taki, taka konfiguracja nastąpiła, aczkolwiek myślę, że dla wszystkich jest to bardzo dziwna sytuacja. Tak?
Dzień dobry, Pani Barbaro. Chciałbym zapytać, gdyby Pani wytłumaczyła mieszkańcom, o co chodzi z tą uchwałą, bo, bo nie bardzo było jasne z wypowiedzi przewodniczącego. Pani została odwołana, a jednocześnie dzisiaj powołana na funkcję skarbnika. Gdyby Pani wyjaśniła, o co właściwie w tej sprawie chodzi.
Szanowni Państwo, chcę skorzystać ze swoich praw obywatelskich. W związku z tym, że obecny rząd mówi o tym, że zostanie wydłużony wiek emerytalny, ch- chciałabym przejść na emeryturę, żeby mieć wolną rękę w pożegnaniu pracy wtedy, kiedy będę miała na to taką potrzebę czy też ochotę.
I jednocześnie Pani zgodziła się na to, żeby pracować dalej w Urzędzie Miejskim w Trzebnicy.
Tak do czasu, tak do czasu, kiedy nie zostanie powołany nowy skarbnik, ponieważ nie było żadnej osoby, która by spełniała wymogi formalne, w związku z tym no, zostałam do czasu powołania nowego skarbnika.
Dziękuję bardzo.
Chcesz być na bieżąco? Zapisz się do newslettera portalu nowa gazeta kropka p l.